The cycle of life and death continues. We will live, they will die.
Hej, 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 po tej stronie H2P Kasahara, a to jest poradnik do Ryze'a. Możesz nim wymiatać zarówno na top i jak mid lane. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak skopać dupę każdemu przeciwnikowi, zostań ze mną przez najbliższe kilka minut. Jakie są plusy Ryze'a? Jest łatwy do opanowania, wystarczy podczas wymian systematycznie gwałcić klawiaturę. Jest niezwykle trudny do skontrowania, jednakże jego największą kontrą jesteś ty sam, jeżeli grasz nim jak debil. Niezły z ciebie snajper zawodowy, jednak cel bywa losowy? Idealnie, Ryze nie posiada skillshotów. Z kilkoma killami niezwykle szybko on snowballuje i jest mocny w late game. Dzięki temu będziesz mógł wygrać nawet mając czterech idiotów w teamie. Ma aż 9 skórek, jeżeli spieprzysz grę, następnym razem możesz wybrać innego skina i nikt ci nie pozna.
Magic.
A jakie minusy ma Ryze? Wszystkie umiejętności oprócz Ultimate sprawiają, że postać musi zatrzymać się w miejscu. Jeśli nie chcesz wykręcić 0-8 i dostać kilku reportów na twarz, musisz uważać w early game. Ma dość niski zasięg umiejętności, dlatego można go zapołkować na śmierć. Brak mechanizmu ucieczki, ale po co ona komu, jeżeli będziemy eliminować przeciwników niczym Rambo? Jakie runy składać na Ryze'a? Najważniejsza jest penetracja. Nie zapomnijcie o nawilżeniu, gdy będziecie robili przeciwnikowi z dupy jesień średniowiecza. Na żółtych wybierz HP skalujące się z poziomem, bądź pancerz, jeśli masz się zmierzyć z Zedem, Yasuo albo Talonem. Niebieskie to co Ryze lubi najbardziej, czyli mana lub odporność na magię, jeśli masz zmierzyć się z przeciwnikiem na AP. Na quintach najlepszym wyborem będzie prędkość ruchu zarówno do doganiania przeciwnika, jak i do szybszego feedowania, gdy złapiesz rage'a. Alternatywnie przy ostrożnej grze w early game wybierz runy skalujące się z poziomem, pancerz oraz odporność na magię. Specjalizacje. 9 punktów w defensywę. W końcu nie zamierzamy umierać. 21 w utility. Mamy tu dodatkową manę, redukcję cooldownów, spell vamp oraz zwiększoną prędkość ruchu. Czyli to, co Ryze robi najbardziej. Wrzućcie jeden punkt w bandytę, jeżeli gracie na postać walczącą w zwarciu. Zrobicie wtedy na dwa wardy, które i tak nie ochronią was przed gankiem. W żadnym wypadku nie dodawajcie punktów w drzewko ofensywne. Ryze czerpie swoją siłę z many i wytrzymałości, a P jest jedynie miłym dodatkiem. Od biedy możecie dodać 4 punkty w redukcję cooldownów oraz po jednym w rzeźnika i ucztę. W tym przypadku pozostałe 3 punkty przenosimy do drzewka utility.
Jako czar przywoływacza wybieramy teleport oraz błysk. Ryze idealnie nadaje się do counter ganków na każdej linii. Dżunglerzy oraz roamujący midlanerzy będą cię nienawidzić. Rozwój umiejętności jest oczywisty. Pierwsze Q, czyli buła, łokieć i kołowrotek. Drugie W, aby na dłużej unieruchomić przeciwnika. Trzecie E, zbędne, służy głównie do przeładowywania cooldownów. Kiedy tylko możemy, rozwijamy ultimate. Jeśli chodzi o przedmioty, na start wybierz kryształ i trzeciastka, a co tam, głodni nie będziemy chodzić. Cel pierwszy, buty, kropelka oraz katalizator, 1800 hajsu. Cel drugi, różdżka wieku, 1600 złotych monet. Cel trzeci, lodowy całun i widmowa osłona, w zależności od potrzeb. Jeśli dostajesz solidne baty, złóż je lepiej przed różdżką wieków. To dobry moment, aby dokończyć buty. Kuboty maga, jeśli nie boisz się CC, lub kroksy Merkurego, gdy sikasz w gacie ze strachu o nadchodzących stunach i spowolnieniach. Cel czwarty, dokończ przedmioty. Oblicze ducha, mroźne serce, kostur archanioła. Cel ostatni, kostur pustki. Gdy czujesz, że masz wystarczające obrażenia, jednak zginąłeś więcej razy aniżeli minuta w grze, zbuduj całun Banshee lub kolczastą kolczugę. Zanim pokażę prawidłowe komba, błagam, ustaw smartcasty, bez nich Ryze jest niczym Fiat Multipla. Okej, masz już? To zaczynamy. Gdy chcesz zadać jak największe obrażenia w krótkim czasie, Q, W, E plus Q lub Q, E, W, Q, jeśli przeciwnik nie ma szans na ucieczkę. Jeśli chcemy jak najszybciej złapać przeciwnika, W, Q, E, Q. Combo podczas teamfightu Q, Ultimate, E, Q, W, Q. Dlaczego tak, a nie inaczej? Ultimate musimy nacisnąć, zanim do celu doleci nasze Q. Wtedy będzie ono miało wzmocniony efekt, ponieważ nasza super umiejętność jest aplikowana w momencie, gdy czar trafi w cel, a nie wtedy, kiedy jest wyczarowany. Sekwencję można zmienić na Q Ultimate W E Q, aby wcześniej złapać cel. Pod filmem macie link do ściągawki, wydrukujcie i naklejcie sobie na lodówkę. Na koniec kilka krótkich porad. Pamiętaj, aby uważać w early game, szczególnie na przeciwników z większym dystansem umiejętności od ciebie. Obserwuj mapę i używaj teleportu, aby skontrolować gankujących przeciwników na innych liniach. W late game, gdy masz złożone przedmioty defensywne, nie bój się być w samym środku teamfightu. Jesteś bardzo wytrzymałym czołgiem z ogromnymi obrażeniami. Spróbuj się przyzwyczaić do wcześniej omawianych kombinacji. Często wciskanie precyzyjnie klawiszy like a boss wychodzi lepiej aniżeli walenie głową po klawiaturze. To by było na tyle, dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie po sobie ślad w postaci subskrypcji. A jeżeli jesteście ciekawi moich poczynań na żywo, zapraszam na stream. Link znajdziecie w opisie filmu. Trzymajcie się cieplutko i powodzenia na solo queue.